Wyrosły mi skrzydła jaskółcze, a ja się długo zastanawiałem, do czego je wykorzystać. Aż spojrzałem w niebo. Poeta to wiersz młodego sieradzanina Jacka Franciszka Brzostowskiego. Właśnie wydał pierwszy tomik Pociąg do nieba. Zaprezentował go w Centrum Informacji Kulturalnej w Sieradzu. Jego przygoda z poezją zaczęła się jeszcze w szkole. Zdobywał nagrody na ogólnopolskich konkursach poetyckich. Należy do koła literackiego Anima. Wiersze Jacka Franciszka Brzostowskiego są bardzo przemyślane. Autor bawi się słowem, ale zawsze służy to przekazywaniu wrażeń i wniosków z uważnej obserwacji otaczającej go rzeczywistości. Młody poeta szuka przyczyn, rozważa skutki, nie ocenia jednak świata ani ludzi. Docenia ciszę, zachwyca się pięknem, obserwuje brzydkie. Warto poświęcić czas wierszom Jacka Franciszka Brzostowskiego i pozwolić się ponieść pięknym frazom. Czy poezja to nie jest zbyt hermetyczna forma wypowiedzi jak na dzisiejszy czas?
No, myślę, że każdy ma swoją jakąś formę, ale realizuje się w niej. Cieszę się, że ten warsztat się poprawia. No i jest na pewno odskocznią w moim tutaj takim codziennym funkcjonowaniu, bo kiedy te gorsze chwile przychodzą, szukam takiego czasu, kiedy mogę się poświęcić muzyce, poezji, czytaniu książek.
Ale w tym zabieganym świecie, kiedy trzeba się uczyć, trzeba robić karierę, trzeba zarabiać na życie, czy to jest rzeczywiście dobry sposób na to, żeby się wyciszać, właśnie poezja?
No myślę, że tak, musimy się wyciszać, bo gdybyśmy w ogóle się nie wyciszali, to byśmy zgłupieli w końcu. Nie jest to dla mnie sposób zarabiania w żaden sposób, absolutnie, ale jest właśnie takim czymś innym, czymś nowym, czymś, co odkrywam nieustannie. Każdy wiersz jest z takim spostrzeżeniem, które później pomaga mi spojrzeć z dystansem i ustosunkować się bardziej obiektywnie do przeżyć, do doświadczeń z przeszłości.
Czy to jest tak, że dzięki temu ocala się wrażliwość taką młodzieńczą?
Tak, no na pewno wiele osób mogło pisać dobre wiersze, gdyby spróbowało, gdyby pomyślało o tym, że to może też jest zajęcie dla nich. Nikt nie każe tutaj być drugim Herbertem albo <laughs> drugim Norwidem, czy kimkolwiek innym sławnym. Ale ta wrażliwość gdzieś w nas tkwi, no, mniejsza lub większa i odbija się potem w wierszach. Dobrze byłoby, gdyby wiele osób się zastanowiło, spróbowało, zawsze można się wycofać, prawda?
Ale niełatwo jest chyba pierwszy raz wyjść do ludzi i powiedzieć, piszę wiersze i pokazać.
No stąd też pomoc wielu przyjaznych nam osób, wielu przyjaciół, którzy pomagają, którzy nieraz sami powiedzą, słuchaj, a to jest dobre, może by to pokazać. Nawet często o tym sam nie myślę, a oni dostrzegają. To też z takiej perspektywy bardziej obiektywnej, no bo wiadomo, tak jak mówiłem, że każdy przeżywa swoje wiersze bardzo długo i dla każdego są one powiązane z różnymi przeżyciami, doświadczeniami, okolicznościami, w których powstały.
Zaskakują cię czasem reakcje ludzi czytających twoje teksty?
Każdy ma prawo do swojej reakcji. Często dowiaduje się o czymś, czego sam bym nie znalazł w tym utworze, ale o to chodzi w tej poezji. Ona jest wieloznaczna, ona jest polem do popisu dla twórcy, ale też polem do popisu dla interpretatorów, dla odbiorców tej poezji. I myślę, że to jest w niej fascynujące.
Świat jest lepszy dzięki poezji?
W jakimś stopniu tak, no, świat jest lepszy w takim stopniu, w jakim my jesteśmy lepsi, w jakim my próbujemy coś tutaj zmienić. Bo świat się składa z ludzi, z nas. I ta poezja zwraca uwagę na pewne kłopoty, problemy, trudności, z którymi powinniśmy coś zrobić.
Bądź blisko mnie, bądź blisko mnie, przytul mnie mocno i strzeż. Bądź blisko mnie, bądź blisko mnie, przytul mnie mocno i strzeż. Przytul mocno mnie, Twego ciepła tak pragnę, pragnę.